W konfrontacji strumienia ze skałą strumień zawsze wygra. Nie ze względu na swoją siłę, lecz ze względu na wytrwałość. Jak możemy zauważyć, Maślana w końcu wygrywa złoto w Men's Physique, a młody Ninja wygrywa dwie karty Pro podczas jednych zawodów, czyli w ciągu jednego dnia. I tutaj tą wygraną można oczywiście, to znaczy zaszła tylko i wyłącznie przez wytrwałość. Ponieważ jak można zauważyć, chłopaki startują już od jakiegoś czasu, trenują już od jakiegoś czasu i wygrali teraz w tym momencie nie przez dyscyplinę i skupienie, lecz także przez determinację i wytrwałość. Ponieważ jest wiele osób, siedzę trochę w świecie fitness, wiesz, jest bardzo dużo osób, którzy ćwiczą różne sporty i są serio świetni w tym. Ale przestają, zmieniają. Trochę się znudziło, wiesz, ja przejdę na inną rzecz. Wiesz co, fajna jest ta kulturystyka, ale teraz poćwiczyć sobie sztuki walki, później może bieganie i tak dalej. Czasami jest nudne na przykład ćwiczenie jednej rzeczy, monotonność, ale to właśnie przynosi takie efekty, czyli robi z ciebie mistrza, robi z ciebie zawodnika na bardzo wysokim poziomie. I to właśnie co oddziela przeciętnych osób od elity. Tym, że oni są po prostu natarczywi. Nieustannie idą w jednym kierunku i się przebijają, nie w innych kierunkach. Jedna rzecz, tak jak mówiłem, jeśli ty chcesz zostać mistrzem, musisz wybrać tylko jedną rzecz i po prostu dążyć, nawet jeśli ty nie widzisz żadnego progresu. Ponieważ powiedzmy jesteś jakoś zmęczony akurat w tym okresie, nie podoba ci się nawet do końca to, delikatnie ci znudziło, nie czujesz po prostu, żeby tego robić. To popatrz sobie Jak by to wyglądało, gdybyś nagle został zmotywowany i nagle ci się bardziej to zaczęło podobać i polepszył ci się sen, dieta i trening, wszystko. Wtedy w ogóle byłbyś dosłownie, wiadomo, że na dużo wyższym poziomie. Więc konsekwentna praca, dążenie w jednym kierunku, przebijanie się w jednym kierunku, wybranie jednego celu, determinacja i później tylko dyscyplina i skupienie. I dojdziesz, dojdziesz. Ja ci to gwarantuję, że dojdziesz dalej, niż ty oczekujesz. Dalej, niż ty sam gdzieś tam widziałeś w swoich myślach. Po prostu wybierz jedną rzecz i execute it. That's the mindset of the champions. Więc ja tylko serdecznie mogę pogratulować chłopakom. Team Anatolii. Peace.